Ostatnio trafiło do mnie pytanie, jak sobie radzić z elementami, które są jakby podwójnie skręcone. Na przykład wyobraźcie sobie spiralę grzewczą. Możemy to zrobić, wymaga to jednak kilku kroków. No, są na to dwa sposoby. Jeden z nich to jest na przykład taki, że spróbujemy najpierw zdefiniować sobie szkic. Zdefiniujemy sobie oś tej naszej spirali i zdefiniujemy sobie samą spiralę jako taką. Spróbujmy najpierw zdefiniować jeszcze może odległość od osi. Załóżmy, niech to będzie no, może 200 mm i samą główną spiralę ustawimy sobie w tym momencie jej wielkość, może spróbujmy na 50 mm. Mam w tym momencie takie parametry zdefiniowane. Oczywiście ten parametr odległości zdefiniujemy sobie jako R równe 200 mm. Dlaczego? Bo za chwileczkę zobaczycie, że spróbujemy teraz zrobić spiralę. Spiralę zrobimy w tym momencie w troszkę dziwny sposób. Najpierw spróbujemy wyciągnąć ten nasz element w dwie strony na odległość równą długości obwodowi koła, czyli na przykład 2 razy pi razy r. Będziemy musieli zagiąć ten przewód, tę rurkę naszą jako taką główną część spirali. Oczywiście, żeby nam się elementy na końcu ładnie zagięły, no musimy tu odjąć kilka milimetrów, może spróbujmy 2 mm odjąć, żeby zostawić przerwę, która pozwoli nam na taki element utworzyć. Dobrze, mam w tym momencie ten element zdefiniowany. Kolejny krok, który musimy zrobić, to zdefiniować sobie sprężynę, czy powiedzmy taki zwój, który będziemy mieli narysowany. Zrobimy go w ten sposób, że tutaj na tym naszym elemencie z przodu narysujemy sobie element pomocniczy. Będzie to taki element, który będzie miał mniej więcej taką wielkość. Spróbujemy go w odpowiedni sposób to ewentualnie zamiarować, żeby można było sterować jego wielkością. Na przykład tutaj damy 20 mm, a tutaj dajmy jego długość, no też 20, niech to kawałeczek wystaje. Mam w tym momencie te elementy zdefiniowane. Kolejny krok to zrobimy sobie zwój. Zwój, który będzie elementem powierzchniowym. Oś tego naszego elementu będzie osią, spróbujmy ją w tym momencie zdefiniować jako oś naszego obiektu, ale zanim to zrobimy, musimy jednak zdefiniować sobie oś pomocniczą, konstrukcyjną. No i spróbujmy jeszcze raz zrobić operację tego typu. Spróbujemy ten mały element wokół tej osi zakręcić. No, spróbujmy podać jakieś parametry. Wysokość tego naszego elementu spróbujemy przez skok i wysokość zdefiniować sobie, jaka jest wysokość naszego elementu. No możemy na przykład ją sobie odczytać poprzez pokazanie wymiarów.
I widzimy, że tutaj mamy, to jest wysokość naszej spirali, skok jest 10, no i widzimy, że mamy w tym momencie, tylko jeszcze musimy zdefiniować kierunek rysowania naszego elementu, no i mamy mniej więcej taki oto zarys powierzchniowy zdefiniowany. Teraz to, co zrobimy, to wykorzystamy funkcję podziału i wykorzystamy tą powierzchnię, którą utworzyliśmy, do podziału powierzchni bocznej walca. Mam w tym momencie elementy zdefiniowane. Jak widzicie, to jest moje zarys przyszłej spirali. A teraz, żeby ewentualnie bo spirala była podwójnie zakręcona, musimy ją w odpowiedni sposób nagiąć. Dlatego spróbujemy zdefiniować jeszcze pomocniczą płaszczyznę konstrukcyjną, która będzie równoległa do tej płaszczyzny i przechodziła chociażby przez ten element. Włączę jeszcze na chwileczkę widoczność elementu i spróbuję jeszcze zrzutować, zdefiniować nowy szkic i zrzutować moją oś na mój obiekt. Dobrze, teraz już nie będziemy potrzebowali ani osi, ani tej płaszczyzny i przystąpimy do operacji, która nazywa się gięciem. Wybieramy opcję gięcia, którą pewnie już kiedyś Wam pokazywałem. Możemy powiedzieć, że chcielibyśmy wokół tej linii gięcia zagiąć po prostu ten nasz cały element. Znamy kąt, promień jest równy R. Zagniemy sobie ten element w dwie strony. No i długość dajmy 360 stopni, chyba się nie da. Udało się 360 stopni wprowadzić. No i zobaczmy, czy nasze elementy ładnie się w tym momencie tutaj wpasowują. Schowam widoczność tego elementu, tego szkicu. No i teraz zobaczcie, tu na początku mamy początek jakby w tym momencie naszej spirali i możemy ją wykorzystać dalej do wygenerowania tej naszej zagiętej spirali. Więc spróbujemy tu zdefiniować płaszczyznę konstrukcyjną na początku tego naszego obiektu. Na tej płaszczyźnie zdefiniujemy sobie szkic. Możemy zrzutować sobie koniec tego punktu i zdefiniujemy sobie na przykład, nie wiem, przekrój tej naszej spirali, którą będziemy tutaj nawijać. Na przykład zdefiniujemy sobie, że ona miała na przykład, nie wiem, 3 mm. No i teraz mając te elementy, możemy dalej na przykład za pomocą polecenia przeciągnij wygenerować nowy obiekt po zadanej ścieżce. I po chwili, jak widzicie, mamy model wygenerowany. Tutaj mamy na przerwaną ścieżkę, więc musimy jeszcze raz wskazać jeszcze drugi, dalszy ciąg tej naszej ścieżki.
Mamy ładny podgląd. Zamykamy okno dialogowe. Czekamy chwilę, aż zostanie wygenerowany model już przestrzenny jako bryła. No i w ten sposób, jak widzicie, mamy spiralę, która została dodatkowo jeszcze zagięta. Jedyne, co nam zostało w tym momencie, to tą pomocniczą bryłę wstępną schować. No jak widzicie, mamy w tym momencie zagiętą taką spiralę, która po prostu może być już elementem jakiegoś tam układu grzewczego, elektrycznego. To jest jeden ze sposobów, ale gdybyśmy chcieli na przykład, żeby była ta spirala zagięta po spirali, bo w tym momencie jesteśmy ograniczeni tylko do okręgu, czyli płaskich takich krążków, no, do tego możemy podejść jeszcze w inny sposób. Możemy na przykład spróbować sobie założyć nową część i tutaj zdefiniujemy sobie najpierw spiralę. Czyli zdefiniuję sobie może na początek jakąś pomocniczą oś, którą będę chciał wykorzystać za pomocą na przykład zwykłej linii. Narysuję jakiś sobie obiekt o zadanej długości, niech to będzie na przykład 50 mm. Spróbujemy taki element zdefiniować. Kolejny krok, no to spróbujemy zdefiniować w szkicu 3D taką naszą ścieżkę. Więc spróbujemy zrobić ścieżkę trójwymiarową, przestrzenną, więc odtąd dotąd z jakimś tam promieniem. Oczywiście ten promień sobie możemy ustawić na, niech to będzie na przykład no, 30 mm. Dajmy, że chcielibyśmy na przykład tylko mieć 3 obroty na tej wysokości i może byśmy chcieli, nie wiem, na przykład mieć kąt pochylenia jeszcze jakiś. No spróbujemy na przykład 20 stopni zdefiniować sobie takie pochylenie. Mam w tym momencie ścieżkę zdefiniowaną. Na końcu tej ścieżki oczywiście w tym momencie zdefiniujemy sobie znowuż nasz profil, czyli tu zdefiniujemy sobie płaszczyznę konstrukcyjną, którą wykorzystamy do rysowania ścieżki i na tym etapie spróbujemy tutaj wrysować sobie kolejny element. Wrysujemy sobie taki oto jakiś obiekt, taką zwykłą linię. Oczywiście damy jej jakiś wymiar. Załóżmy, że ona ma powiedzmy te 4 mm szerokości, 4 czy nawet 3, spróbujemy dla bezpieczeństwa, będziemy ją zawijać. No i teraz w jaki sposób wygenerować taką ścieżkę przestrzenną? Zobaczcie, to co możemy zrobić, to możemy skorzystać znowu z funkcji przeciągnięcia. Wybieramy opcję rysowania oczywiście powierzchni, zdefiniujemy sobie powierzchnię, która będzie przeciągnięta po ścieżce. Ale zobaczcie, nie tak dawno w jednej z ostatnich wersji Inventora, chyba nawet jest w 2015, mieliśmy wprowadzoną funkcję skrętu. I tu możemy na przykład wprowadzić sobie, chcielibyśmy, żeby ten nasz profil został przekręcony kilkadziesiąt tysięcy razy, 50 tysięcy razy mamy 50 tysięcy stopni obrotu, więc tu mamy kilkadziesiąt razy, żeby został obrócony. No i w ten sposób, zobaczcie, powstaje nam powierzchnia, którą następnie możemy wykorzystać już jako ścieżkę, tak? Czyli możemy zdefiniować sobie ścieżkę przestrzenną i powiedzieć, że chcielibyśmy tą zewnętrzną część tej naszej spirali, czyli chociażby ten element, wykorzystać jako ścieżkę. Schowam już w tym momencie widoczność tego naszego elementu. No i na końcu to, co zostało nam do zrobienia, to tak naprawdę znowu zdefiniowanie w tym momencie tylko i wyłącznie płaszczyzny startowej. Na niej zdefiniujemy sobie szkic. Możemy sobie zrzutować geometrię, powiedzmy ten punkt końcowy. Zdefiniujemy sobie jeszcze okrąg jako powiedzmy nasz obiekt, który będziemy chcieli tutaj, żeby został powielony. Może 1 mm, zobaczymy, mam nadzieję, że to gdzieś nie będzie nam się to przecinało. No i to, co zostanie nam w tym momencie do zrobienia, to już jak pewnie się domyślacie, po prostu wykonanie operacji znowuż przeciągnięcia. Czyli wybieramy opcję przeciągnij, po ścieżce wybieramy profil, wybieramy samą ścieżkę jako taką i powinniśmy za chwileczkę uzyskać odpowiedni kształt już takiej wielokrotnie zawiniętej spirali. Zobaczcie, i element został w tym momencie już wielokrotnie zawinięty, także jeżeli poszukiwaliście jakiegoś sposobu, jak zamodelować taki bardziej złożony element na potrzeby tak naprawdę wizualizacji tylko, żeby wstawić je do swoich urządzeń, żeby pokazać, jak te elementy są powiedzmy gdzieś tutaj ułożone, to w ten sposób możecie bardzo szybko te elementy uzyskać poprzez wielokrotne zakręcanie. Oczywiście tutaj mamy pewną, musicie uważać przy takich zagęszczeniach, oczywiście te elementy będą się ze sobą przecinały, więc też musicie czasami popróbować różnymi parametrami, żeby dobrać odpowiednie wielkości, tak żeby ten element został poprawnie wygenerowany. No dobrze, to wszystko, co dzisiaj chciałem Wam pokazać. Dwa sposoby rysowania takich elementów podwójnie zagiętych, czy to poprzez narysowanie spirali, przekręcenie, czy chociażby zaczęcie od wygięcia, powiedzmy, naszego elementu do kształtu, który byśmy chcieli uzyskać. Oba sposoby, jak widzicie, działają, każdy ma swoje wady i zalety. Mam nadzieję, że udało mi się Wam podpowiedzieć, jeżeli rzeczywiście próbowaliście jakieś takie elementy złożone sobie narysować, jak się do tego zabrać. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.